Zobaczmy tam Dydak. Sporo miejsca tymi zasłonami. Teraz zobaczmy do środka. Sporo tam było kontaktu, ale Samiec pod kosz oddaje piłkę do Stolarza. 3 sekundy do końca. Igor Stolarz położy piłkę. Węgrowski teraz. Zabrali mu piłkę z kozła Sopocianie. Wychodzi do piłki Nagel. Zasłona dla Samca. Otwarta droga do kosza. Maciej Samiec trafia. Żeromski celnie. A teraz to Zielonogórzanie. Zobaczmy w kryciu na całym parkiecie. Tyka. Piłka błyskawicznie dostarczona do Mateusza Samca. Ten z pół dystansu. Góreńczyk zbiera. 5 sekund do końca pierwszej kwarty. Jan Góreńczyk. Góreńczyk trafia. Na parkiecie jest numerem 21 Hubert Orpel. Właśnie Orpel do Szpakowskiego. Skoczył tam wysoko. Szpakowski miał troszkę więcej miejsca. Przymierzył za 3 punkty i cel. Bez punktów. Szpakowski. Rafał Szpakowski przymierzył za 3 punkty. Węgrowski. Julian Węgrowski, Alszy. Poszedł tam na koźle między dwóch. Uspokaja grę Trefl. Stolarz. Igor Stolarz przeciwko trzem rywalom. Jeszcze znalazł Czek. Gurtatowski. Filip Gurtatowski. No i pomógł Dydak. Szpakowski odszedł od Gurtatowskiego. Węgrowski, ale to była czytelna próba podania. Jest jednak Góreńczyk. Amadeusz Łupiński. Łupiński tylko odbił się od Kowalskiego. Amadeusz Łupiński oddaje Węgrowskiemu ten z narożnika boiska. Poszczególnych graczy Trefla. Stolarz. Patryk Kowalski za 3 punkty celnie. Zielonogórzanie, Węgrowski zatrzymany przez Stolarza, wkręcił się tam gdzieś Toczek. Piłka na drugie skrzydło, Igor Stolarz za 3 punkty cel. Izolacja dla niego, ale nie trafia z półdystansu. Zobaczmy. Toczek 3 na 1, Sopocianie i Filip Gór. Mateusz Samiec przez ręce. Rzut niecelny. I Węgrowski. Ilian Węgrowski. Coast to coast Szpakowskiego. 10 sekund do końca tej akcji. Szpakowski przeciwko Trzebietce i trafia.
Samiec. 8 sekund do końca akcji. Mateusz Samiec pod kosz między trzech rywali. Piłkę w ataku. Szpakowski. Szpakowski do Dydaka i ten wysoko zebrał piłkę nieco przypadkowo. Igor Stolarz. Teraz do niego podanie, jest czwarta pozycja do rzutu. Igor Stolarz. Rafał Szpakowski nie daje się minąć. Mateusz Samiec. Szpakowski wykorzystał błąd.